Cześć, witajcie, z tej strony Tilusiek, zapraszam na kolejną relację z Grand Arena Championships w Star Wars Galaxy of Heroes, tryb pięć versus pięć, tydzień trzeci, runda druga. Tym razem spotykam się z graczem Wunwek Wundarren. Na skład arenie używa on Skywalkera, wprawdzie na szóstej gwiazdce, ale ze wszystkimi zytami i klony wokół niego są orelikowane.
Yeah, that's a good one. Let's dance.
Generalnie nie będzie łatwo i może nie być łatwo, jeśli schował go za plecami swoich zespołów. To, co mi wystawił, to jest Bounty Hunters, First Order, Night Sisterki oraz Old Republic. Ja zostałem, jak widać, wyczyszczony. Jedyna potyczka, jaka tutaj miała znaczenie, była bodajże z Grievousem, tak? Pozostałe teamy zostały, że tak powiem, wyczesane na raz. Tu nic specjalnego się nie działo. A więc tak, plan działania wstępnie jest taki, że na Bounty Huntersów przewiduję Empire z Gatem. Tutaj nie ma Django, znaczy jest Django, ale bez Z, jest na G jedenaście. Na First Orderów przewiduję tutaj Rage Jedi Training, mimo że tutaj jest Hux, to nie powinno to specjalnie zagrozić, tym bardziej, że on jest tutaj wstawiony zamiast First Order Officera. Na dole, na Old Republic przewiduję Geonosian, robaczki, sprawdzony team, sprawdzona kontra, bardzo fajna. Na Night Sisterki najprawdopodobniej pójdzie Jedi Knight, Jedi Knight Revan. No i co? Będziemy chyba wyjątkowo zaczynali od góry. Zaczniemy potyczkę od Bounty Huntersów. Będzie tutaj Empire z Gatem. A więc standardowo Frach Czarnoboska. Teraz się trochę przyspieszymy, mam nadzieję. Ability Block jakiś by się przydał. Jeszcze raz powiem, Ability Block jakiś by się przydał. Dziękuję. Cad Bane tutaj też może być bezpiecznie. I teraz pytanie, ile będzie stunów? Zero. Jakieś takie dziwne przeczucie miałem, że będzie zero stunów. Dobrze, to tak może. Mhm. Ability Block. Dziękuję. Tak może. Dobrze, to teraz może Ability Block. Może kiedyś go, to, go ktoś trafi kiedyś.
Tak. Ability block. Fajnie. Fajnie. E, teraz tak. Potrzebuję tak, tak. Może teraz ktoś go trafi. O, fajnie. Ability block. Dobrze. Teraz tak, Boba. Boba, Boba, Boba. Jeszcze, jeszcze raz się przyspieszamy. Jeszcze raz. Ability block. Dobrze. E, tak. E, szok. Tak, teraz no, trzeba uważać na Boska. Ability block. Stun. No. W końcu weszły jakieś stany, w końcu coś się zaczęło dziać tak, jak chciałem, żeby się działo. No tak to albo nikt nie mógł trafić, albo nie było ability bloków, więc generalnie sami widzicie, że R N G jest tutaj takie dość dziwne, bym powiedział. Tak. Najfajniejsze jest to, że poszedł stun na tego, na Dengara, który miał Tenacity Up. To też śmieszne dość. Tak. Tak może. Fajnie. Coś, coś się teraz zaczęło układać. Dopiero tak jak powinno się układać od samego początku. Na początku jakaś blokada R N G była, albo coś takiego, inaczej bym tego nie nazwał. No i co, jeszcze raz Fracture. Tak, tak, tak. Tylko teraz pytanie, czy zdążę jeszcze kogoś tutaj odbudować, ale oczywiście nie. Może Palpatina chociaż. Tak, tak. Dengar, Dengar, ale to jest upierdliwa istota. Jeszcze raz Fracture. Nakręcamy się. Tak. I znowu Dengar tutaj się przyczepił, nie wiadomo czego. No i tak, kogo ewentualnie jeszcze zdążę podbudować? Chyba tylko Vadera. Typowa rozgrywka, a kurczę, a już trzy i pół minuty prawie trwa. I znowu. Tak, tak, tak.
I tak, tu nic więcej tak naprawdę nie mogłem zrobić, bo Dengar jakoś dość szybko się tutaj ruszał. Już kilka razy użył swoich detonatorków i to trochę ugry-, ugryzło moje, e, możliwości odbudowy protekcji. Dobrze, teraz tak. First Orderze versus Rey Jedi Training. E, Hux jako pierwszy teoretycznie musi zejść tutaj Hux. dwieście dwadzieścia, czyli razem z liderką tam ma dwieście pięćdziesiąt. No dobrze. Hux nie ma zety, nie jest na liderce, więc, e, teoretycznie normalny team Rey Jedi Training powinien sobie tutaj, e, poradzić. Taka jest teoria na papierze. Mhm, tak, teraz będziemy atakować Huxa. Dobrze, Hux idzie jako pierwszy do odstrzału. I to by było na tyle. Teraz tak, pilot, później panda. Mhm, cofniemy trochę Kylo Rena klasycznego. Teraz tak. Stan. Albo nie stan. Taki też może być. Dobrze, trzeba się zacząć odbudowywać. Stan. Dobrze, znowu cofniemy Kylo Rena zwykłego. I na basicu. Teraz tak, potrzebuję, żeby się Finn tutaj ruszył. Tak. Tak. Nie wiem, czy Resistant Troopera tutaj zdołam zregenerować. Uuu, nieładnie, nieładnie. To było bardzo niefajne. Nie tak to miało wyglądać. No i co? Dwa, dwa punkty stracone, tak? Tak, dwa punkty poszły się czesać. Dobrze, zobaczymy, co jest za bramką numer jeden na górze. I się ewentualnie weźmiemy za bramkę numer dwa. Na bramce numer jeden mamy Rogue One, czyli tutaj idzie Wampa, albo na Feniksów idzie Wampa. Więc generalnie tu nie powinno być jakiegoś specjalnego problemu. Idziemy teraz na bram-, no tutaj na pole dolne. Najpierw najnudniejsza potyczka, czyli Geonozjanie versus Old Republic. Czyli Old Republic próbuje tutaj coś robić, a ja im nie pozwalam.
What you're about to see is top secret. Do not tell my mother.
Dobrze, najpierw może ability block tutaj na Juhani. No, nie weszło. Dobrze. Teraz na basicu tak zrobimy, żeby go od-, odstunować. Teraz możemy w kartę tutaj sobie atakować. Mhm, tak. Prawie, prawie, prawie. Prawie się udało. No, cieszę się, że w końcu mogłem się ruszyć. Basic. Big hit, dobrze. No, tank Geonosians dość mocno tutaj wycierpiał. Dobrze, weźmiemy tutaj sobie blinda. No, oczywiście blinda się nie udało, ale przynajmniej udało się pozbyć jednego z zawodników. I znowu mission, ok. Basic na Juhani. Tak. Tak, weźmiemy teraz. Basic na Juhani. Dobrze. Basic na Zaalbara. No i mój tank tam ledwo się trzyma teraz na chwilę obecną. Niezłe hity mają. Big hit. Nie wyszło, trudno. No i trochę tych punktów tutaj mogę stracić. Basic. Tak. No i co? Basic. Big hit. O tyle dobrze. Ale potrzebuję wezwać tanka. Gdzie jest mój tank? Ja chcę tanka. O. Uff, dobrze. Teraz się tylko odbudowujemy. Basic, basic, basic. Wszystko na basicach. Wiadomo, chcę jak najwięcej banerów dostać za walkę. Tutaj każdy baner może być na wagę złota. Dobrze, to teraz tak. Basic, basic, basic. Jeszcze się ruszył. No serio? To po to ja się odbudowuję, żeby on mi tutaj jeszcze takie cyrki tutaj odstawiał. I kurde no, urwał mi tego banera. Się jeszcze ruszył. Dobrze.
Nie będzie. Teraz tak, Night Sisterki. Mm, o, wszystkie są na G dwanaście, więc teoretycznie nie powinno być specjalnego problemu. Niemniej e, Jedi Knight Raven będzie tutaj zaprzężony. Jedi Knight Raven, tak.
It's the end game, right?
E, zrobimy sobie najpierw tak, teraz tak. I najpierw na celowniku Talzinga. Jedna śmierć. Buffy zabrane, to nie fajnie. Druga śmierć. Trzecia śmierć. Teraz cofniemy trochę Dakę. Uh-huh, uh-huh. Revive, ok. Tak. I tutaj basic. Dobrze. Nie będzie jej wskrzeszania, nie ma takiej opcji. Tylko teraz potrzebuję tak, trochę się podregenerować. Uh-huh. Mm, tak. Oj. W sumie to był chyba trochę błąd, bo Ravena powinienem tam zawołać do tego, do asysty. No ale już trudno. Już tu wiele nie wskuram. pięćdziesiąt dziewięć? Tak, pięćdziesiąt dziewięć. No dobrze, ale baner tu, baner tam i punkty się tracą. Punkty się wytracają. Co mamy z tyłu? Geonosian i Grievousa.
Must be destroyed.
No o ile Geonosian mogłem się tam spodziewać, ewentualnie Gasa się tutaj spodziewałem, o tyle Grievousa rzadko ktoś chowa tutaj z tyłu. Tak, tutaj prawdopodobnie pójdzie Grievous, a na Geonosian będziemy próbowali try w Underside, klasycznie. Tylko pokażę mi, jak jest spy tutaj zmodyfikowany. No, critical damage oczywiście. W miarę żwawy. Spy, spy, spy. Ile speeda ma lider? dwieście siedemdziesiąt, no to dość szybki. Pytanie, kto, kto przeżyje pierwsze ruchy? Dobrze, e, najpierw tutaj się uporamy z tymi, z tymi teamami. E, tutaj przewiduję sobie na przykład e, Wampę w Underside, znaczy Wampę w Underside. W sumie mogę na upartego tutaj e, Old Bena z tym, z, z Malakiem. Tak? W sensie tutaj na to. Nie, dobrze. Będzie Old Ben, Old Ben, Wampa. I ewentualnie do tego Zariska, a Malaka zostawię sobie, gdyby coś tam miało się wydarzyć mocniejszego.
Gdzie jest Wampa? Wampa Smash. Jest. Dobrze. To tak damy.
How many do I need?
Hmm. Na razie. No możemy tak o. Przynajmniej Chirrut tutaj się na razie nie ruszy. Tak. Tak. Dobrze. Basic, ok. Tak. Dobrze. Znaczy źle w sumie, ale ok. Basic. Basic, tak. To najgorsze jest to, że są dwa tanki i do Jyn trochę trudniej jest dotrzeć. Dobrze, potrzebuję teraz dotrzeć do Jyn. No, Jyn. Zmykaj, Jyn. O właśnie, o właśnie, o właśnie. Dobrze, to już nie ma dwóch największych zagrożeń w tej potyczce, czyli Jyn Revivera oraz Healera Chiruta. Niemniej cały czas są do, do dyspozycji, że tak powiem, dwa tanki. No, Scarif tutaj ewidentnie dość mocno pomógł teamowi. Generalnie gdyby nie Scarif, to już dawno by ich tutaj nie było. I nie ma Scarifa. Wyjątkowo do końca dotrwał Base Malbus. A to wyjątkowo. Dobrze, na Feniksy. Jak tam Feniksy są ze speedem? Sabinkę na zecie to trzeba uważać. I dość szybka. A reszta Feniksów jest bez Z. No dobrze, to tutaj przewidujemy Imperial Troopersów teoretycznie. Są szybcy, powinni sobie poradzić.
Dobrze, najpierw trzeba będzie przyblokować Sabinkę. No w sumie od razu możemy ją sprzątnąć. Dobrze, teraz Hera. Teraz możemy się pozbyć Choppera. Deathmark na Kanaana. I to by było na tyle. sześćdziesiąt punktów, mamy to. Teraz tak, Grevious i robaczki. Pytanie, gdzie pójdzie lepiej. Zobaczymy. No na razie tak, na razie będziemy próbowali Darth Revanem na Darth Revan kontra Grevious. Grevious na siódmym reliku. Nie ma wszystkich modów na helcie, ale i tak jest i szybki, i zabójczy, jak wiemy. B jeden na czwartym reliku, na ofensie dwa sześć pięć speeda, więc całkiem żwawy. Droideka na reliku, na ofensie i też coś tutaj się dzieje, ale nie za dużo, jeżeli chodzi o speeda. No to dobrze, no to jedziemy. Darth Revan. Tak. Mhm, tak. Mhm, teraz tak, zrobimy sobie szok, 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 musi być szok, dobrze, fajnie. Zredukujemy trochę staki. Teraz tak. Teraz tak, szoki. Tak. Tak. No, Grevious tutaj zaszalał. Na szczęście ma Marka, więc, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o Grievousa. Tylko że z kolei Droideka teraz tu jest jeszcze cały czas do dyspozycji. A ja już nie mam tanka. Zobaczymy, kto tu przeżyje. Dobrze, że to w Malaka poszło.
Dobrze, powiedzmy, że się udało, aczkolwiek nie bez przeszkód. Na początku nie użyłem szoka masowego. To być może było błędem. Zwykle się to otwiera w taki sposób, niemniej udało się. Mamy to, dobrze. No i jeszcze Geonozjanie. Tym razem do Geonozjan mogę użyć pełnego teamu z Nihilusem. Wyjątkowo. Pierwszy raz od nie pamiętam kiedy. Może iść Traya i do tego jeszcze Nihilus. Sit. Sit. No. I to by tak wyglądało.
Sure about this? No.
Sion, Nihilus są ostoją tego. Czemu Traya dostała jako pierwsza? Mhm, jednak już nie ma. Dobrze, cooldowny, fajnie. Dobrze, teraz tak. Sion, trzymaj się, dobrze. Tak zrobimy. Tak. Dobrze. Sion, trzymaj się, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Bardzo fajnie. Sion, wytrzymaj próbę. Zarąbiście. Zarąbiście. Aczkolwiek Sion ledwo przeżył. No to tak. Papa Geonos, Geonozjanie, Geonozjanie z Spaju. Papa Sunfuck. Papa Soldier. I Papa Pogl. Uff, nie była to lekka rozgrywka. Papa Palpatine nie przeżył do końca jak zwykle. Niemniej udało się uzyskać wynik satysfakcjonujący. No, powiedzmy, że druga runda in plus. Mam nadzieję, że wasza druga runda również jest in plus, że ewentualnie aktualnie trwające Territory Wars macie na plus. W każdym razie ode mnie to na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, cześć i oczywiście niech moc będzie z wami.